Kiedy człowiek uzna Jezusa za swojego Zbawiciela, rozpoczyna z Bogiem relację, która gwarantuje jego zbawienie. I jest ono zabezpieczone na zawsze. Potwierdza to wiele fragmentów z Pisma. List do Rzymian osiem trzydzieści. A których przeznaczył, tych i powołał. A których powołał, tych i usprawiedliwił. A których usprawiedliwił, tych i uwielbił. Werset ten mówi, że jeśli Bóg nas wybiera, to tak jakbyśmy już byli uwielbieni w Jego obecności w niebie. Nic nie może odebrać wierzącym chwały, która czeka na nas pewnego dnia, gdyż Bóg już to zaplanował w niebie. W chwili, gdy ktoś zostaje usprawiedliwiony, jego zbawienie jest czymś pewnym, tak jakby był już w chwale w niebie. Paweł w ósmym rozdziale zadaje Rzymianom dwa pytania. Któż będzie oskarżał wybranych Bożych? Przecież Bóg usprawiedliwia. Któż będzie potępiał? Jezus Chrystus, który umarł, więcej zmartwychwstał, który jest po prawicy Boga, ten przecież wstawia się za nami. Kto będzie oskarżał wybranych Bożych? Nikt, ponieważ Chrystus jest naszym adwokatem. Kto nas potępi? Nikt, ponieważ Chrystus, ten, który umarł za nas, jedynie miał prawo potępić. Zarówno adwokat, jak i sędzia jest naszym Zbawicielem. Wierzący w chwili, kiedy uwierzą, rodzą się na nowo. Utrata zbawienia oznaczałaby, że stracilibyśmy odrodzenie, to nowe narodzenie, a Biblia nigdzie nie mówi, że może ono zostać odebrane. Duch Święty zamieszkuje we wszystkich wierzących i obdarza swoją mocą, także stają się ciałem Chrystusa. Jeśli wierzący mógłby przestać być zbawionym, oznaczałoby to, że Duch Święty przestałby mieszkać w nim oraz że musiałby on zostać odłączony od ciała Chrystusa. Znany werset z Ewangelii Jana trzy szesnaście oznajmia, że ktokolwiek uwierzy w Jezusa, będzie miał życie wieczne. Gdyby można było utracić zbawienie, to tak naprawdę nigdy nie byłoby ono wieczne, a biblijna obietnica życia wiecznego byłaby nieprawdziwa. Zakończę cytatem z Pisma Świętego. Gdyż jestem tego pewien, że ani śmierć, ani życie, ani aniołowie, ani potęgi niebieskie, ani teraźniejszość, ani przyszłość, ani moce, ani wysokość, ani głębokość, ani żadne inne stworzenie nie zdoła nas odłączyć od miłości Bożej, która jest w Chrystusie Jezusie naszym Panu. Pamiętaj, że Bóg, który cię zbawił, jest tym samym Bogiem, który zachowa twoje zbawienie. Jeśli jesteś zbawiony, jesteś zbawiony na zawsze. Jest ono definitywnie bezpieczne na wieczność.